Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na wyśmienite danie. Będzie to makaron z pieczoną dynią, a także aromatycznym serem typu roquefort czy gorgonzola, czyli takim serem pleśniowym. Danie jest wyśmienite, pięknie pachnie, jakie tutaj trzymam, prezentując Wam do kamery. Gorąco zachęcam Was do jego spróbowania. A teraz przygotujemy je. Sami zobaczycie, jakie to proste. Część dyni już zapiekłam, a następnie ją zmiksowałam na gładkie puree. Pokazywałam Wam już przepis na puree, a teraz pokażę, do czego jeszcze można wykorzystać taką upieczoną dynię. Możecie ją zmiksować albo pokroić na małe kawałki. A zaczynam od tego, że na patelnię nakładam troszeczkę masła. Kiedy masło jest już roztopione, dodaję do tego kilka łyżek gęstej, kwaśnej śmietany. Jeżeli lubicie bardziej maślane, kremowe smaki, możecie śmiało dodać nawet całe opakowanie, czyli 200 gram. Całość mieszam, a kiedy już śmietana wymiesza się z masłem, dodaję dynię w kawałkach, a także dynię w postaci puree. Całość dokładnie mieszam. Zostawiam na chwilę, aby cała masa się podgrzała. Kiedy sos jest już gorący, to przyszedł czas na dodatki i przyprawy. Dodaję dość sporo pieprzu, aby danie nie było zbyt mdłe, troszkę soli, a także odrobinę gałki muszkatołowej. Wszystko dokładnie mieszam, a następnie dodaję troszeczkę aromatycznego pleśniowego sera. Może to być gorgonzola, lazur lub inny francuski pleśniowy ser. Nie musi być dużo tego sera. On jest na tyle aromatyczny i mocny zarówno w smaku, jak i zapachu, że nawet niewielki jego dodatek całkowicie odmieni smak naszego dania. Całość mieszam do momentu, aż ser całkowicie się rozpuści. Danie zyska dodatkowo na smaku, jeżeli do całości dodacie troszeczkę natki pietruszki. Ja bardzo lubię dodatek natki pietruszki. Fajnie podkreśla wszystkie smaki. Pasuje zarówno do mięs, jak i ryb, serów, a także do dyni. Po dodaniu natki oczywiście całość mieszam. Odrobinę natki warto zostawić do dekoracji. W trakcie jak przygotowuję sos, gotuję jednocześnie makaron. Ja wybrałam spaghetti, w dodatku spaghetti razowe, bo jest zdrowsze i też mi osobiście bardziej smakuje. Ważne tylko, żeby nie rozgotować. Ugotowany makaron pozostaje już tylko odcedzić.
A następnie dodajemy go do naszego sosu i dokładnie całość mieszam. Gotowy makaron nakładam na talerz. Z wierzchu proponuję go dodatkowo dekorować serem pleśniowym, a także natką pietruszki. Pachnie niesamowicie. Ja już wiem, że smakuje równie pysznie. Polecam Wam na jesiennego głoda. A po więcej przepisów zapraszam jak zawsze na naszą stronę www.kotlet.tv. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!